Witam serdecznie na kanale Centurion, albo Centurion przedstawia, jak to woli. E, dzisiaj nie ma unboxingu. Oczywiście e, wspomnę tylko, że cieszę się cały czas tym, tą sztabą, która na skoblu gdzieś wisi, jak to niektórzy mówią, że jest to naprawdę taki fajny nożyk, że tak powiem. Jeszcze nie był odymiony, jeszcze nie ciosał, nie ciapał, no ale będzie. Także tak to jakoś wygląda. Natomiast ten film z umiłowania do nożyków i do całego tego klimatu leśnego powstał w takim celu, że tak powiem, żeby troszeczkę Was rozśmieszyć. Pamiętacie, jak tutaj wszędzie naokoło, takie coś szybko zrobię tylko celowo, bo zaraz będzie na wolnych obrotach, że pisaliście już Centurionie, niedługo to nie będziesz w ogóle miał, musiał osobny pokój wynająć na układanie sobie pudełeczek po nożykach, tak? Na ogół S I, CONDOR, ESEE Ontario, tak? No i coś w tym jest, bo raz czy dwa nam to spadło. A teraz metodą ciasnego pasowania zrobiłem za radą jednego z subskrybentów i tu z tego co pamiętam, nie wiem czy to nie miał myśli taki właśnie Łazek Heathcliff. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, Łazku Heathcliffie. Jeśli przypiąłem Tobie zasługę, a powiedział to nie wiem, Marek Papro czy ktoś inny, no to pozdrawiam w ogóle Was wszystkich i tego, który był pomysłodawcą. A ja, wasz, mówił, umiłowany Centurion, bądź też mówię, znienawidzona, toksyczna kreatura. Ha, ha, ha. Strasznie mnie bawi ta e, kreatura toksyczna. E, nie chcę Was lekceważyć, olewać, więc e, powiem sobie tak, że mm, postaram się już nie mówić za bardzo na kanale Za waszą radą o tych małpach, łapka w górę, w dół i tak dalej, bo to rzeczywiście <laughs> może tak wyglądać, że rusza mnie, to ja nie śpię po nocach, a jakaś tam małpa czy troll, czy jak to się nazywa fachowo w internecie, będzie sobie tutaj myśleć, że o, dopiekłem mu. Ja tylko lubię te dwie łapki w dół, które zawsze są, bo to normalnie są wierni maniacy tego kanału. <laughs> Sorry, nie mogłem się powstrzymać. No ale dobra, teraz do rzeczy. Co ja zrobiłem? E, znacie kancelarię <laughs> już z unboxingów, gdzie te pudełka po kondorach znikły. No szok, nie ma ich. Tutaj nawet było, nie? E, tam, gdzie mówię, czacha leży, e, tam to były akurat inne pudełka O K C, czyli Ontario Knife Company. E, tutaj mój ulubiony, że tak powiem, jedna z moich ulubionych fikcyjnych postaci, czyli Sherlock Holmes. No i teraz tak jest. ESEE leżą sobie tu. No i sobie niech leżą, nie spadną, wyglądają. Ale ktoś zaproponował, żeby te drzwi do pokoju sąsiedniego, które nie są używane, bo tam kolega też kancelarię prowadzi, żeby wziąć w jakiś sposób na ciasne pasowanie, zrobić w ten sposób. I powiem wam szczerze, że no, no, to jest taki fajny pomysł. Centurion e, korzysta z fajnych pomysłów. Tu się wam pokażę. O, tak Centurion prezentuje się na e, tle tych właśnie m, takich nożyków, e, że tak powiem, e, pudełek po nożykach, właśnie w tych drzwiach. E, tak wziąłem, to zrobiłem trochę jak za czasów Króla Ćwieczka, ale nie będzie widać, o tak, ale z wami się mogę podzielić, o. No tutaj, tam gdzieś wcisnąłem jakieś takie, no i to nie, nie jest rachityczne, nie wypadnie, nie zwali się. Au. I tak idąc w róg sam, no to teraz to tak wygląda, tak z daleka, tamten mój fotel. Jarek przyjdzie, to się zdziwi, bo go nie ma. To tak wygląda, kondory widzicie tam, S i tu, a co z O K C, czyli Ontario nożyki? A proszę bardzo. Tu są drzwi wyjście, tak, a tutaj zobaczcie. O, i teraz one też się nie zwalą, ponieważ są ciasno pasowane pod sufitem, że tak powiem. Tutaj sobie lamnie na pamiątkę też tak położyłem. No jedni mają różne jakieś tam kwiatki, temidy i inne takie jakieś. Ja lubię jak y, lubię, że tak powiem, liczy się skuteczność, a nie piękny wystrój odpowiadający wyobrażeniom i tak dalej, nie wiem, kancelarii prawnej, że mecenas bierze teczkę i biegnie zaraz udobruchać pana prokuratora albo, nie wiem, Podlizać się pani sędzi Annie Marii Annie, Annie Marii Wesołowskiej. La, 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 la. Także, także taki trochę bushcrafto, nożowego humoru, centurioru i innego interioru. Także tak to jest. Ktoś mnie namówił do fajnej rzeczy i tak to jakoś jest. Jeżeli ktoś proponuje fajne rzeczy Centurionowi, to Centurion wykorzystuje. Natomiast fakt jest też taki, nie rób tego, albo nie rób tamtego, albo działaj tak, albo rób tak. Wiem, że niektóre takie są w dobrej mierze, ale ja nie jestem taki, że zaraz polecę jak impuls, albo nie przejmuj się, bo ktoś myśli, że ja się przejmuję czymś tam. Nie jest tak, że ja się czymś tam przejmuję lub nie przejmuję. Nie wchodzę do tego obszaru decyzyjności, bo jak ktoś mnie pyta, centur- Centurionie, się przejmujesz czy się nie przejmujesz? A ja mówię, chcesz mnie zapędzić do obszaru decyzyjności, gdzie jest tak lub nie, czyli tak, przejmuję się lub nie, nie przejmuję się, to ja nie wchodzę do takich obszarów decyzyjności, tylko idę sobie albo jadę sobie tak, jak sobie powoli jedzie coś takiego. I tyle. Także tak to mniej więcej wygląda. Eee, że tak powiem. Dziękuję za ten pomysł. Pewnie to będzie nawet na miniaturce. No i kończąc, yy, trochę tego śmiechu, yy, napiszcie, co myślicie o takim yy, bushcraftowo, nie bushcraftowym albo nie bushcraftowo, bushcraftowym filmie centurionowym i tak dalej. A jak nie chcecie, to nie piszcie. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie chylę czoła. Pozdrawiam Was z należnym szacunkiem i sympatią. Cieszę się, że jesteście. Nie powiem nonszalancko i zuchwale. Kręcę dla siebie. To też, bo lubię swoje filmy oglądać, bo chcę coś sprawdzić, usprawnić i tak dalej, i tak dalej, więc muszę. A sam jestem ciekawy, jak wypadłem. Natomiast kręcę też właśnie dla Was. I jeżeli paru z tych tam czterystu iluś subskrybentów yy, przysporzyło to troszkę radości, yy, troszkę uśmiechu, że jest sobie taki Centurion, to fajnie.
Mógłbym teraz cieszyć się, że o, o no to jakiś sukces odniosłem. Bo ktoś tam napisał, że do sukcesu dąży Centurion. Nie, nie dąży do sukcesu. W takim pojęciu jak ten ktoś, kto z niepoczciwości duszy zarzuca. Ja dążę do tego, co udało mi się już dodążyć, że tak powiem, czyli pozyskać Was, naleśnych druhów, przyjaciół, którzy oglądacie, piszecie, którzy kręcicie filmy, prowadzicie kanały. Słuchajcie, rozmawiałem z Jackiem, Forestmanem, ten nasz przyjaciel będzie kręcił. Pozbierał się trochę. Eee, ja go traktuję jak brata, jak przyjaciela. Mam z nim kontakt telefoniczny, ale nie narzucam się. Ale bardzo chcę Wam, licznym, którzy tak komentarze zostawili pod filmami, niezależnie czy jesteście moimi subskrybentami, czy nie, podziękować za to, że podźwigaliście, próbowaliście rannego Forestmana położyć na łoże dobroci waszych serc i znieść go z linii ostrzału czegoś, co można nazwać latającymi pociskami brutalnej rzeczywistości. Brutalna rzeczywistość ma okrutne oblicze, ma wielkie pazury i okropnie nimi szarpie ludzi dobrych, poczciwych, wrażliwych, a w drugiej dłoni, też takiej, która ma pazury, prowadzi na smyczy wiele psów, ludzkich stworzeń nie mających serc, na ogół będącymi bezmyślnymi głupkami, ale co gorsza niestety inteligentnymi. To by było na tyle. Dzięki za ratunek dla Forestmana też, bo chciałem o tym wspomnieć. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i jest to it is my privilege, tak bym powiedział, czyli jest moim przywilejem mówić do Was, jest moim przywilejem być dla Was jak sługa, który idzie do lasu i kręci filmy, jeżeli sprawia Wam to radość. Chciałem się podzielić. Taką miałem potrzebę serca względem Was, pisząc wielką albo mówiąc wielką literą. Drodzy leśni druhowie. Mógłbym tak dalej mówić i mówić i mówić, ale po co przedłużać ten film? Centurion kocha Was, tak jak się kocha tych, którzy sprawiają radość, którzy piszą dobre słowa. Za te słowa zawsze Wam bardzo, bardzo Bardzo dziękuję. Także tyle. Zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej lub chodzenia do lasu. No i to by było na tyle. Także do zobaczenia gdzieś do jakiegoś filmu. I kończę tak. Stare logo CONDOR. Takie są nawet noże u mnie. I nowe logo CONDOR. O. No chyba wystarczy, nie? A z daleka to wygląda mniej więcej tak. Pozdrawiam wszystkich ciepło.